Twój najlepszy samochód.
Taki, którym uwielbiałem jeździć, to był Mercedes CLS 500.
Na co wydałeś pierwszą pensję piłkarską?
Pamiętam, kiedy grałem w reprezentacji młodzieżowej, dostaliśmy kosmiczną jakąś premię. Ja za jakąś część tej premii kupiłem mojej siostrze jakąś taką wypasioną, skórzaną kurtkę, zabrałem ją na zakupy i kupiłem jej właśnie taki miły prezent.
Najlepszy mecz w karierze?
Myślę, że mecz w Madrycie z Realem, ten przegraliśmy co prawda 3-1, ale jak sobie dzisiaj czasami oglądam urywki tego spotkania, to można powiedzieć, że miałem trening strzelecki. Zespół Realu, czyli ten Galacticos i moje w tym wszystkim interwencje, to chyba był jeden zdecydowanie z moich najlepszych momentów kariery.
Twój syn zostanie piłkarzem?
Zawsze moja żona mówi tylko nie rób presji i ja tej presji na Heniu oczywiście robić nigdy nie będę. Marzę o tym, żeby został, natomiast zostawiam to w sferze marzeń, bo chciałbym, żeby on przede wszystkim o tym marzył i żeby się świetnie bawił. Natomiast nigdy nie może rodzic realizować swoich marzeń, robiąc naciski na dzieci, więc zdecydowanie jak będę mógł Heniowi pomóc, to pomogę, ale nigdy nie będę wywierał presji.